Chociaż szczerze, w sumie jak na to patrzę, to szanuję za pomysł jebania dzieci.
Nie no, w tym momencie mówię o Stanach Zjednoczonych, tak? A ja ci powiem coś, coś ciekawego o Stanach Zjednoczonych i o Polsce, że Polska jest tak durnym krajem, że lubi wszystko z zachodu ściągać.
No tak, tak, myślałem, że gadamy, myślałem, że gadamy o Polsce.
I na przykład jak jest sobie jakiś narkoman, który lubi na przykład broń do ciężarnych matek w brzuchu przystawiać i później on nie może oddychać i kładzie się na ziemię, po czym policjant mu pomaga, no to później nawet i w Polsce się kładą na ziemię jak idioci.
Mhm. Kariery, przepraszam, ty powiedziałeś, że w R P A to jest przekazywane kurwa z pokolenia pokolenia, że można gwałcić, no.
No po, tak!
Normalnie stary w dupę cię zapina, ty potem syna, takie pasowanie na kurwa mężczyznę, nie?
Dokładnie tak.
No ale mówiłeś...
I dostrzegać pewne rzeczy, no bo czemu facet ma brać do relacji kurwę?
Nie wiem, może jest zdesperowany.
Bo jej się tak chce?
Ma efektu Dunninga
Że wolą, wolą
Jesteś kurwa beta
Krugera,
słuchać rzeczy, które nie do końca są
orbiterem, Kamilec.
przekonany o swojej nieomylności, ale ja też potrafię zdjąć słuchawki, człowieku.
prawdziwe, że wolą wierzyć, wia-, pokładają wiarę w naukowców i to, że ich nie okłamią.
Mało tego, ja potrafię naraz krzyczeć i ciebie słuchać, bo tak nad tobą góruję intelektualnie, że taki zwykły pioneczek jak ty nigdy mnie nie zajedzie w żadnej dyskusji.
Dopiero to, co mów-, to mówiłem, a ty mi tu kurwa pierdolisz od dobrych kurwa dziesięciu minut, że ja, że mamy naukowców i że ci naukowcy mają sobie jakąś grupę i że ja wierzę tym naukowcom, no kurwa.
Kolego, krzycz, teraz się odwołaj do swojego czatu i za-, zacznij, zacznij pod nosem marudzić, że o, odporni na wiedzę chłopaki, proszę, plus jeden.
No z baranami to kurwa się nie da, ja nie mogę z takimi kurwa, nie mogę.
Będzie
Rozliczenie z prawdą. Jak wiecie, plany na e, wrzesień były mało ambitne. E, bo połowa września jeszcze byłem jakby na wakacjach, a raczej nie miałem być na wakacjach, ale byłem off-stream. Więc na początku zaznaczmy to, co na pewno się udało. Napić się wódeczki oraz podjąć próbę odpalenia streama. To się udało na sto procent. No a teraz zacznijmy od tego, co się nie udało. Dzięki, Paul, za suba. Zdobyć minimum... Yy, znowu do ciebie, Karioner, o dziwo.
O, PubMed się nazywa stronka.
Takie... Karioner, uwaga.
National Library of Medicine.
Karioner.
No, słyszę.
Siema, przyszły psycholog za rok z tej strony. Mam pytanie do Karionera. Czy wierzy w psychologię?
Psychologia. Psychologia jest przeżarta feminizmem.
Okej, druga część pytania. I czy wierzysz w coś takiego jak mechanizmy obronne? Bo oglądam was od kilku dni i naliczyłem u Karionera dziesięć na czternaście mechanizmów obronnych.
Mm. No patrz, dziesięć na czternaście. Co, krzyk, zaprzeczanie, takie nauliczył?
Konkretniej zaprzeczanie, wyparcie, tłumienie, projekcja, przemieszczanie, for-, formowanie reakcji, fiksacja, racjonaliza-, racjonalizacja, izolacja i humor.
A, no. Dokładnie. No super. No to niech mu tak będzie. Nie zamierzam dyskutować z tym.
Że zabraniam wam sobie cisnąć bekę, tylko ludzie, wszystko ma swoje granice. Nabraliście Karionera, że ja mam harmonogram seksu z Olą i on w to uwierzy.
I teraz wiem, że jak wyglądają faktycznie relacje.
No tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje.
Dlatego ja cię wyciszam, bo nie mam ochoty ciebie słuchać, bo jeśli ty wyskakujesz, pierwsze twoje zdanie do mnie, to ktoś cię skrzywdził, to, to nie ma dyskusji po prostu.
Stary, ty wyskakujesz z takimi głupotami i ja ciebie nadal nie mutuję, wiesz?
I wycisz, kurde, w dupie to mam. On sobie tam pierdoli coś.
Dobra, dobra, bo Karyna
Nie ma
Mi się wydaje, że ciebie to stary
powiedział...
sensu, nie ma sensu.
zmutował kilkanaście lat temu, przysięgam, bo to jest niemożliwe, że ma takiego idiotę jako syna.
Nie no, to daj spokój, Cinkrof.
Nie, nie, nie,
Nie ma sensu, on sobie tam
Przysięgam, to jest niemożliwe.
nie, nie.
pierdoli.
Chłop, ja myślałem, że ja mam ego top, ale chłop, jak jemu się coś mówi... Szczerze, ja się nie spodziewałem, że spotkam kogoś bardziej niedojebanego od siebie.
Nie dostał atencji, się obraził, bo coś mówił.
Nie wiedziałem, że spotkam taką osobę.
Co on tak się zemocjonował?
Nie no, kurwa, tyle lat w LoL'a gramy Cinkrof, no ja pierdolę.
No szczerze, ziomek kurwa ma nie dość, że ego top, jest prawdopodobnie totalnym przegrywem życiowym.
Dobra, ja ci powiem generalnie jak to jest i pamiętaj, że to co ja powiem ci, to nie jest tak, że ja tak uważam, bo ja na przykład lubię, jak kobieta dochodzi, okej?
Myśli, że jak trafia do pięciu osób, chuj wie gdzie, to jest
Mówicie jednocześnie obaj, wiesz, bo
Mi słuchaj.
kurwa nie wiadomo kim.
zmutowałeś chyba y, Cinkrofa i, i jak
Tak? Tak, zmutowałem.
Ostro pojebane.
mówicie razem, to ja nie słyszę nic. Poznałem, wiecie, za tym też szła na przykład chęć udoskonalenia się, więc sterydy, szybkie uderzenie w przybranie masy, mm, szybka sylwetka jeszcze łatwym kosztem, bo tak de facto nie miały te osoby na celu, nie, nie ich celem było rozwijanie pasji, jakim jest siłownia, tylko ich celem było dobra sylwetka, myśląc, że coś się zmieni.
Zachowania, które toleruję, są takie, które nie, na, na które się po prostu nie muszę godzić też, tak? Po prostu lepiej filtruję. Ja ci w inny sposób spróbuję powiedzieć, o co chodzi w Red Pillu. Generalnie dynamika relacji, do, dostrzeganie tego jakichś tam zachowań damsko-męskich, nie?
Okay.
To osoba nieświadoma, jak wchodzi gdzieś, powiedzmy, na jakąś salę, gdzie jest dużo ludzi, powiedzmy jest jakaś impreza, wchodzi taka osoba na taką salę, patrzy po tej sali i gówno widzi, nic nie widzi, po prostu widzi zgraje ludzi. Teraz wchodzi kobieta na taką salę i ona w mgnieniu oka, na pstryknięcie widzi, jakie, jakie relacje kto z kim ma. Kto na, kto na kogo leci, kto z kim, kto jest w jakiej relacji, kto nad kim dominuje, czy kobieta nad mężczyzną. Po prostu z natury jest w stanie wyczuwać, o tak na momencie. A Red Pill po prostu uczy takiego mężczyzny takiego wyczuwania, tylko taki, taki mężczyzna, który jest świadomy Red Pillowo, widzi to, co ta kobieta, takie zachowania, z tym, że trochę czasu mu to zajmuje, musi trochę się bardziej przyjrzeć. To jest ta różnica.
Okej. A czym, czym ty się różnisz?
Gdybym miał piętnaście lat,
Z tego co wiem, na poziomie psa chyba, jeśli chodzi o inteligencję ośmiornicy.
Jakie jest najinteligentniejsze zwierzę poza człowiekiem?
Random Bruce.
No to nie podam ci dokładnie, nie, nie wiem.
O ile wiesz, o ile wiesz, nie? Znaczy, czy znasz
Wiem,
Wow.
Uwaga, dobry przerzut górą. Teraz strzał!
Wow!
Tak!
Dobra.
Cóż teraz z
Ale brama!
Już wiemy, na kogo grać.
takiej odległości!
Jeszcze dwa.
Trzy. Trzy.